Streamowania. Mamy PvP w takim razie. TeamSpeak, Team Liquid Open, pojedynek pomiędzy Sliderem i Acro. Jest to już runda 32 najlepszych zawodników w tym meczu, w tym turnieju, przepraszam. Slider niebieski, jeszcze kolorków nie ustawiłem. Set color, pa, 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 Aro zielony w takim razie. I teraz wszystko się zgadza. Poczekamy sobie spokojnie w takim razie, jak nasz reprezentant, przecież Slider jest w Polteamie, będzie grał. On tutaj też dzisiaj na luzaku, z tego co widziałem po komentarzach, sobie pozwala. No a przynajmniej dotarł tutaj bez problemu do tej najlepszej 32 zawodników. To już coś mówi. No ale trzeba jeszcze trochę się postarać. Po tym meczu pozostaje nam już najpewniej tylko trzymać kciuki. Co tutaj się dzieje? Jest pylon postawiony przez Slidera i to bardzo, bardzo ofensywnie. Zobaczcie. Mimo że nie ma tutaj dużej różnicy w kolorach, to ten pylon za sekundkę skończy się robić. No i będzie tutaj chyba gateway ładował momentalnie nasz zawodnik. Jest już pierwszy gateway budowany, więc będzie chciał ostrym, ostrym tematem zacząć ten mecz. I zobaczcie, jak udało się opóźnić tego gatewaya. Slider opóźnił o dobre kilka sekund. Zobaczcie, tu już mamy praktycznie 23, 24, 25, a tu mamy dopiero jakieś 23, 24, więc jest do przodu troszkę na pewno z tym pierwszym zelotem nasz zawodnik. Oszczędza tutaj chronoboost, nie produkuje w ogóle probów, musi tylko teraz już pamiętać o pylonach. Jest pylon kolejny jeszcze dostawiony na wszelki wypadek, no i ta probka tutaj spokojnie się przemieszcza. Musi uważać oczywiście, żeby jej nie stracić, byłoby to no, na niekorzyść dla naszego zawodnika, ale ten pierwszy zelot będzie zdecydowanie szybciej u naszego zawodnika, już chronobustowany, zmusi tutaj do jakiegoś mocniejszego ruchu, myślę, probkami. Drugi zelot już chronobustowany. Zobaczcie, o ile szybciej będzie miał dwa zeloty Slider, tak naprawdę mocne, mocne uderzenie. Zobaczmy, jak tam APM nasz zawodnik tutaj większe. Zdecydowanie. Zobaczmy, jak ten limit. Jest już pierwszy zelot Slidera, drugi już wybiegł. No, była tutaj wymiana. On chyba będzie chciał targetować przede wszystkim te pylony. Ma tutaj oczywiście ciut dłuższą drogę dojścia. Zaraz będzie miał trzy zeloty Slider do dwóch jego przeciwnika, więc tu już może wybierać, może. No pytanie, jak będzie chciał powalczyć. Tutaj wszystko zależy od mikro. Już zdjęte shieldy z tego pierwszego pylona. Jeden tutaj z zelotów przez chwilę otoczony, czwarty sliderowy zelot właśnie tutaj naciska. No, wydaje mi się, że lepsze mikro naszego zawodnika. Już trzy zeloty slidera w tym momencie przeszkadza w wydobyciu. Czy się uda zdjąć tego pylona? Pierwszy jeden zelot w tym momencie, znowu 1 do 4. Ma poranione troszkę te zeloty. Slider, probki walczą. To niedobry znak, ale dobry dla naszego zawodnika.
Zawsze, zawsze chcemy, żeby probki walczyły, żeby to wydobycie jest chyba good game dla naszego zawodnika. Bardzo dobre mikro, bardzo dobry timing. 5 zelotów już w tym momencie, jedna proba i jeden zelot. Elegancko zagrane w wykonaniu naszego reprezentanta. Brawo, Slider. Myślę, że ta gra nie potrwa już dużo dłużej, no chociaż tutaj jeszcze próbują walczyć. Jest good game. Pierwsza gra dla Slidera w takim razie. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na pogorszenie humoru Acro i że zgodzi się.